Cześć.
Cześć moi drodzy, witamy dzisiaj na balkonie. I co dzisiaj robimy? Challenge.
Otwieram
Dobra, <laughs> ja powiem. Otwieramy, zrobimy sobie challenge. Wiktorek sobie wybrał blisterek. To jest blisterek z Biedronki. Nie opieraj się tak, Wiktor, bo nam to spadnie. Dobra? Blisterek z Biedronki, 4 saszetki i ile tam jest? Jedna karta, jedna limitkowana.
jedna limitowana.
A ja mam jeszcze z Super Expressu ta sama jedna limitka i...
Jedna limitowana. I to sprzątacie inne.
Proszę? A mów wyraźnie, Wiktor. Co, ile ty masz lat, że tak niewyraźnie mówisz? Co? No? Wyciąg palce z buzi. No. Dobra. Tu jest limitka, żeby jej nie przeciąć. Widzisz już ją? Czekaj, ja ci to wyciągnę, bo to jest ostre, Wiktor. I mamy limitkę. Oj, niestety.
Mamy.
Tak, mamy. Będzie dla ciebie. Nie mamy stojaczka, zapomnieliśmy, więc tu będziemy sobie kłaść. I cztery saszetki od Wiktora, 4 złote saszetki.
Bo nawet nie mam.
Dobra, to weź teraz tak, ja sobie biorę pierwszą.
A też mam.
Ty masz 4, no, dobra.
I też lewym.
Okej, daję, ale Wiktor, bo nic nie widać, tutaj musisz robić. Prosiłem cię, żebyś tutaj podszedł, dobra? No, weź pierwszą sobie saszetkę.
Ronaldo.
Ale tutaj, Wiktorku, halo, no. I otwieramy razem, żeby wszystko było widać, dobra? Dobra. I będziemy robić pojedynek na punkty, jak to teraz jest modne. No, pomogę ci, dobra.
To będzie miał legendę, wygrywa.
Kto będzie miał więcej? O, ty już masz Polaka, widzę. I lecimy tak. Ale tylko karta specjalna się liczy.
Baza.
Tutaj też bazówka.
O,
Może tak zrobimy.
i trzy bazowy.
O, piękna karta, chyba jej nawet nie mam. Brady.
Mazią.
O, mam ją, ale jest bardzo dobra karta, Wiktor. Tu ją zostawiamy. A resztę miałeś bazówki, tak?
Tak, tutaj są maziowy.
Dobra. Tu są bazówki, ale mów wyraźnie, Wiktorek. Masz przejąć kanał, ty musisz zacząć normalnie <laughs> mówić. Dobra, ja mam tutaj. O, zobacz, jeszcze mam herb Belgii. No i tutaj dwie bazóweczki, więc w łącznym rozrachunku moja miała teraz tak, siła punktów ta się, herby się nie liczą, 116 jest słabsza.
Ty wygrywasz.
I twoja miała, zobacz, overall 242, moja 239, czyli gratuluję, prowadzisz 1-0. Dobra, bierzemy następne saszetki.
No to ja otwieram sobie.
A gdzie te nożyczki mi poszły? Ty sobie otwieraj tylko tutaj, w tym miejscu, między... O, tak możesz robić.
A ty masz. Że będziesz otwierał wszystkie tutaj. Dobrze.
A ja muszę niestety... Ej, ale uważaj na statyw, wiesz? Ja już mam wyciągnięte.
A ja nie.
A ty nie? No to już.
Masz. Jest Biedronka i jest Ekspres. Dajemy tak samo, no. Ale pokazuj te karty tutaj, Wiktor. Ja ci będę... O, tu je dawaj, na tę kubkę, będzie widać.
Bazuwa.
Bazuwa, tak, ja też. Tutaj. Bazóweczka. Ja mam też...
Wow!
Ha! Co ja trafiłem? Drugo. O, macie Cristiano Ronaldo na karcie specjalnej. Zobaczcie, co ja mam. Najrzadsza karta po raz drugi. Już miałem ją w Just Kickicie, tym teraz z edycji specjalnej. A tutaj trafia mi się już po raz drugi ta karta.
Pika!
No i masz... A tu mi nie pokazuj, tylko do kamery, Wiktor. Dobra? I tutaj masz Double Trouble. Ciekawa karta, nie powiem. I bazówek, to już bazówki to tutaj kładź. Nie pokazuj. Ja mam jeszcze Belgię. I dwie bazówki. Bierzesz następną. No tutaj w tej rundzie, co prawda moja nie miała punktów, ale wydaje mi się, że powinna wygrać jako najrzadsza.
Tak, ostatni z lewym.
Tutaj, Wiktor, otwieramy ten saszetki, dobra? A my jedziemy tak. A Lena daje popalić. Słyszycie ją? Pewnie ją słyszycie. Wiktorek już chyba otworzył. Dobra. Damy radę jakoś, myślę.
No to otworzyłem.
Daliśmy radę. Ja mam już. Dobra. I teraz tak, co masz? Baza. Ja też mam bazę.
Chińska baza.
Bazówka. O, ale masz piękną kartę. Masz kartę z 240, a tu jeszcze jedna chyba się zapodziała. Ale tu jest bazówka. Ale masz Hummelsa sygnaturę. Bardzo ładnie. Mocny blister. I dwie bazówy.
Bazówki.
Dobra, ja mam tutaj baza.
Wow, połówka!
Mam tak Węgrów, połówka.
Ze złotą piątką.
I tutaj Moutinho. No tutaj wszystko bazówy. Więc zaraz to dookreślimy. Ostatnia, tak, tutaj Wiktor.
Lewy.
Lewy, a ja Bale i Ramos tniemy, żeby otworzyć.
Bo ja mam dzisiaj koszulkę dziesiątkę. Od jakiegoś Polaka.
Dobra, ja już mam. Tak.
Ale nie wiem od jakiego.
Ja już mam otworzoną.
A ja jestem
Ok. Ty też. I teraz tutaj jedziemy. Tu nam się troszeczkę posypał, zrobił mały syf.
bazuwa, nie pokazuję.
Tak. Ja też nie. Tak, o, ja mam Top Jouer u Turana.
Ja mam dwie.
Mam Austrię i dwie bazówy, a Wiktor ma
Polak.
Glik. Piękna karta Defensive Rock. Glik. I Top Jouer, zobaczcie, ta sama karta. Ta sama karta.
No i dobra, to teraz się zmierzymy, kto miał lepsze karty.
Patrz.
A więc tak. No ja niewątpliwie miałem w ręku Asa. To jest ta karta. Później już było troszeczkę słabiej niestety. A Wiktor miał za to, no One to Watch jeszcze bardzo fajny. A Wiktor za to miał eksperta Ronaldo, miał Turana tego co ja, miał pięknego defensywa Glika, Inventiveness, Özil, Signature, Next Generation, czy Double Trouble, przepraszam. No i ja jeszcze miałem Herbik, także kto wygrał? Patrząc na siłę karty, to moja była najsilniejsza, natomiast patrząc na overall, myślę, że tutaj remisowo wypada, aczkolwiek no, wam to damy do rozstrzygnięcia. Piąteczka, Wiktor, dobrze się bawiliśmy, także trzymajcie się ciepło i cześć.